Hej kochani, przychodzę dzisiaj do Was z tematem, jak złamać nawyk bycia sobą. Jeżeli spotkaliście się wcześniej z Joe Dispenzą w książkach lub na kursach, to wiecie dokładnie, o czym będę mówić. Jeżeli nie, to chciałabym przybliżyć Wam pokrótce temat. Złamanie nawyku bycia sobą znaczy, że najpierw my potrzebujemy zmienić się, zmienić swój charakter, aby móc przyciągnąć do siebie nową rzeczywistość, taką, o jakiej marzymy. Czyli najpierw potrzebujemy stać się tą osobą, taką wymarzoną osobą, abyśmy mogli przyciągać do siebie wymarzoną rzeczywistość. I teraz jak to zrobić? Za chwilę po-, opiszę Ci to na bardzo konkretnym przykładzie. Będzie to przykład rozpisany tak, jak ja to zrobiłam na podstawie siebie. I dzięki temu będziesz mógł, mogła zrobić to ćwiczenie samodzielnie, jak już wysłuchasz to wideo. Dla tych, co mnie nie znają, nazywam się Eliza Krzywańska, jestem coachem, trenerem rozwoju osobistego oraz autorką książki Recepta na spełnione życie – jak realizować marzenia i mieć z tego frajdę. Jeżeli widzisz mnie dzisiaj pierwszy raz, to zapraszam Cię na Find Yourself na Facebooka albo na find yourself kropka p l, y, mojego bloga. Zapraszam Cię tam serdecznie. A tymczasem opowiem, jak złamać nawyk bycia sobą. Żeby móc to zrobić, na początku potrzebujesz w ogóle rozpisać sobie, jaką osobą chciałbyś być, jaką osobą chciałabyś być. Bo jeżeli nie wiesz tego, no to jak możemy zmienić się? Nie da się tego zrobić. Dlatego już spieszę z pomocą i pokażę Ci na przykładzie moim, jak to zrobić. Na początku potrzebujesz założyć, jaką ja chcę być tą osobą w tej idealnej wersji, w tej wersji marzeń. Jaki mam mieć charakter? Czyli na kartce pierwsze Twoje pytanie będzie, jaki charakter ma nowa ja? I teraz ja Ci po-, pokażę na przykładzie moim, taki jak ja sobie rozpisałam, więc będę zaglądała do zeszytu. Bardzo aktywna, zachwycająca się każdą sytuacją, chwilą, dniem, ciekawa życia, odkrywająca co dzień coś nowego, robiąca na co dzień to, co mnie fascynuje, czyli na przykład tworzenie obrazów, grafiki, zajmująca się rozwojem duchowym, osobistym. Yy, Dalej, dbająca o siebie, stawiająca się w pierwszej kolejności, kierująca się wyższym dobrem, bardzo radosna, wdzięczna, skupiona na byciu najlepszą wersją siebie, dająca wartość innym, ciepła, bardzo pewna siebie, połączona ze źródłem, sponta-, spontaniczna, intuicyjna. Czyli taki charakter chciałabym mieć. Taki charakter jest moim, y, wymarzonym charakterem, jeżeli jestem tą moją idealną wersją. To było pierwsze. Będziesz pierwsze rozpisywać swój charakter. Jaką osobą chcesz być. Wrócimy do tego za chwilę, dlatego że będę Ci chciała pokazać na przykładzie tego, jak rozpiszemy, że to nie będzie aż takie trudne do zrealizowania, ok?
Więc idziemy dalej. Następnym pytaniem będzie, jak spędzam zwykłe dni? Jak spędzam zwykłe dni? I tutaj sobie napisałam, uczę się tego, co mnie interesuje, rozwijam to, co już potrafię. Tworzę z pasją i przekraczam swoje granice. Trenuję jogę, medytuję, uczę się języków, uczę się jeszcze więcej aktywności, spontaniczności i radości, dbam o swoją dietę i ciało, pracuję z tym, co mnie interesuje i rozwija, robię sobie ceremonię ukochiwania siebie. To było, jak spędzam zwykłe dni. Teraz następne takie pytanie, które będziesz potrzebowała, potrzebował sobie zadać, będzie jak spędzam wolne dni. Wolne dni to znaczy weekendy czy, czy wakacje. Ja napisałam tak: podróżuję kamperem na krótkie i długie wyjazdy, spotykam ludzi, z którymi czuję się świetnie, robię sobie challenge i uczę się bardzo intensywnie nowych rzeczy, na przykład tańca, rzeźby czy jakiejś konkretnej medytacji. Podróżuję w miejsca mocy, spotykam fascynujących ludzi, jeżdżę na wystawy sztuki i jeżdżę na spa i odnowę biologiczną. I kolejną taką rzeczą, która będzie bardzo istotna w tym, w ogóle tych pytań będzie więcej, ale dzisiaj zajmiemy się tylko czteroma. Czwarte pytanie będzie, co potrafię więcej? Jako ta ja, idealna ja, co potrafię więcej? Ja napisałam tak, potrafię robić grafikę na potrzeby sztuki i na potrzeby użytkowe, takie grafikę użytkową. Potrafię porozumiewać się po angielsku, potrafię prowadzić projekty brandingowe od podstaw do sukcesu i mam ukończoną wyższą szkołę związaną ze sztuką i grafiką. I dlaczego właśnie takie cztery pytania na początek? Zobaczmy, jeżeli wrócimy do, do tego pierwszego pytania, jaki mam charakter? I tutaj miałam napisane, i ty sobie napiszesz rzeczywiście rzeczy, które są dla ciebie ważne. Ja sobie napisałam aktywna, zachwycająca się każdym dniem. To teraz moje zadanie jest przyjrzeć się przez te wszystkie, przez te wszystkie cechy i zobaczyć, co ja dziś mogę robić. Czy ja mogę być aktywna? Bardziej aktywna niż jestem? No oczywiście, że mogę być, prawda? To tylko zależy ode mnie, czy ruszę na przykład tyłek spod, spod komputera i nie wiem, zamiast pójść z psem na piętnastominutowy spacer dookoła mojego osiedla, to pójdę z nim na przykład do lasu na półtorej godziny, tak? To ode mnie zależy.
Zachwycająca się każdym dniem, chwilą, sytuacją. Jak to zrobić? Potrzebuję po prostu jeszcze bardziej skupić się na chwili obecnej, na tym, co mnie otacza. Na przykład, nie wiem, wyremontowałam sobie łazienkę, zrobiłam to własnoręcznie i powiem Wam, jestem zakochana w tej mojej łazience. I kiedy przychodzę na dół do, do, do tej łazienki, to każdego dnia zachwycam się tym, jak miło mogę spędzić tu czas. Jest to takie moje miejsce mocy w domu. Jestem przeszczęśliwa, że tu spędzam ten czas, kiedy na przykład, nie wiem, kąpię się, zapalam świeczki i mam tutaj tak cudowną atmosferę. I wiecie, mogłabym tu wchodzić i po prostu kąpać się i wychodzić, ale ja doceniam, każdego dnia doceniam tą chwilę, kiedy wchodzę i widzę te moje ulubione kolory, widzę, widzę co zrobiłam, w jaki sposób stworzyłam te swoje miejsce i to jest dla mnie mega przyjemne i jestem bardzo wdzięczna za to, że mogę spędzać czas w tym miejscu. Więc możemy jak gdyby przebiec przez to życie nie zauważając tego, co nas otacza, lub przyzwyczajając się do tego i po prostu uważając, ach, no, no co, łazienka, no przecież ile razy mogę się zachwycać moją łazienką. Albo po prostu każdego dnia każdą rzecz uznawać jako cud. I wchodząc do tej łazienki, właśnie patrząc, Boże, jak tu pięknie, moje piękne kwiaty, moje piękne przedmioty, które sobie tutaj zrobiłam. Hmm? Czyli w ten sposób właśnie możesz zwrócić uwagę na chwilę, na szczegół, który się pojawia w swoim życiu. Następne. Ciekawa życia odkrywająca każdego dnia coś nowego. Jak zrobić to? Zamiast na przykład przeglądać TikToki albo Facebooki, rolować po prostu w dół, mogę zastanowić się, co mnie interesuje i poszukać sobie nawet w internecie tego, nie wiem, interesują mnie zwierzęta, to poszukać o tych zwierzętach jakichś konkretnych nowych informacji, które do tej pory nie wiedziałam. Czyli obojętnie w jakim temacie, mnie na przykład ostatnio interesuje grafika, grafika komputerowa, bo chciałabym ilustracje robić za pomocą grafiki komputerowej, a nie tak jak do tej pory malowanie obrazów tradycyjne. No to w tym momencie po prostu zamiast, nie wiem, scrollować Facebooka, mogę wejść i rozwijać swoje talenty, można to tak nazwać. Mogę wejść i poszukać informacji. Czy potrzebuję być lepszą Elizą, jakąś Elizą, która ma na przykład dużo więcej pieniędzy albo ma, nie wiem, coś wyjątkowego, żeby móc zacząć to robić? Nie. Zobaczcie, jeżeli przejdziecie przez te swoje cechy charakteru, okaże się, że niepotrzebne są naprawdę do tego pieniądze, żebyśmy mogli stać się lepszą wersją siebie. I tak naprawdę, jeżeli nie zaczniemy stawać się tą lepszą wersją siebie każdego dnia, to nie mamy szansy, że to się wydarzy po prostu, że przyjdzie taki dzień, klaśniemy w ręce i nagle trz, taka fantastyczna Eliza się pojawi. No bo się nie pojawi, bo tą, ten charakter budujemy każdego dnia, czyli potrzebujesz sobie zadać takie pytanie, kiedy już rozpiszesz to wszystko i jesteś świadom, świadoma tego, co naprawdę od życia chcesz, to w tym momencie potrzebujesz za każdej praktycznie chwili w ciągu dnia zadać sobie pytanie, czy to, co robię, robiłaby Lepsza wersja mnie. Czyli załóżmy, siedzisz, przeglądasz Facebooka, łapiesz się na tym i pytasz się, czy ja w mojej lepszej wersji poświęcałabym czas na tego Facebooka, czy robiłabym coś innego? Jeżeli twoja odpowiedź jest, no robiłabym coś innego, w tym czasie na przykład bym uczyła się jakiejś tam rzeczy albo przeglądała to, co mnie rzeczywiście interesuje, zamiast po prostu poświęcać czas na nic, na prze-, przelatywanie po prostu puste przez internet, to co trzeba wtedy zrobić? Trzeba zostawić tą czynność, którą właśnie wykonujesz, która jest całkowicie bez sensu i włączyć albo zrobić to, co naprawdę przybliża cię do celu. Przybliża cię do celu bycia tą lepszą wersją siebie. I teraz, jeżeli przejdziesz przez te wszystkie punkty swoje, jaki masz charakter, to jesteś w stanie naprawdę każdego dnia być tą nową osobą. I oczywiście na początku będzie to opornie szło, bo to jest po prostu kwestia wyrobienia nowych nawyków i będzie potrzeba pewnej walki, bo twój mózg będzie ci mówił nie, nie, no w ogóle odpuść, daj sobie spokój, nie rób tego, przecież to nie ma sensu. Ale jeżeli przejdziesz przez to, pokonasz siebie, to uwierz mi, że potem staniesz się tą swoją właśnie wymarzoną wersją. Czyli wróćmy teraz jeszcze raz do tych pytań. Jakie to były pytania? Pierwsze było, jaki mam charakter, tak? I rozpisujesz sobie. Następne pytanie było, jak spędzam zwykłe dni. I zobacz, idziemy teraz do tych zwykłych dni moich. I mamy tak. Pracuję z pasją. I teraz uwierz mi, nie znaczy to, że musisz, że pasja musi być twoją pracą. To wcale tak nie musi być. Wystarczy, że do tej pracy, którą dzisiaj masz, włożysz swoją pasję. Znajdziesz tam coś, gdzie będziesz z pasją przekazywać wiedzę, czy będziesz świadczyć usługę jakąś z pasją, cokolwiek robisz, jesteś w stanie znaleźć tam coś pasjonującego. Albo w człowieku, którego spotykasz, albo w pracy, którą wykonujesz. Poszukaj tam jakiegoś takiej małej rzeczy. Jeżeli <laughs> rzeczywiście nie ma tam nic, co lubisz i ta praca cię doprowadza do szału, to ją po prostu zmień. I znajdź pracę taką, w której będziesz czuć się dobrze. Następnie tworzę z pasją i przekraczam swoje granice. Czy potrzebuję być jakąś wow osobą albo mieć nie wiadomo co, żeby tworzyć z pasją naprawdę? Nie. I jeżeli trenuję jogę, czy potrzebuję na przykład mieć dużo pieniędzy, żeby trenować jogę? Nie, bo zobaczcie, dzisiaj cała wiedza możliwa jest dostępna za darmo w internecie. I uwierzcie mi, niektóre rzeczy, okej, fajnie jest zrobić jakiś kurs, dlatego że ta wiedza jest od razu taka zebrana w całość i dzięki temu jest nam dużo łatwiej. Ale tak naprawdę cała wiedza możliwa, obojętnie z jakiego praktycznie tematu byśmy nie szukali, jest dostępna dzisiaj za darmo. Więc nie jest dla nas wymówką to, że jakbym miał pieniądze, to mógłbym się zacząć uczyć czegoś, a jak nie mam ich, to po prostu siedzę i czekam. Bo jeżeli będziesz siedzieć i czekać, to będziesz tak czekać zawsze, ale się nie doczekasz, bo po prostu to się nie wydarzy.
Najpierw potrzebujesz stać się tą osobą, żeby przyciągnąć do siebie taką wymarzoną rzeczywistość. Czyli jeżeli zobaczysz, jak spędzam zwykłe dni, czyli nie wiem, spaceruję z moim psem, uczę się jeszcze większej aktywności, to wtedy złap się na tym każdego dnia, jak zasiadasz na kanapie i na przykład włączasz pilotem telewizor, czy to jestem ja, czy to jest ta wymarzona wersja mnie. Jeżeli nie, to po prostu wstań i zrób jedną z tych czynności, którą sobie rozpisałeś, rozpisałaś, jak spędzam zwykłe dni. Ok? Następne pytanie było, jak spędzam wolne dni. I okej, tutaj na pewno znajdą się rzeczy, które na przykład będzie trzeba poczekać trochę, bo jeżeli nie ma na przykład finansów y, wielkich, a twoim, twoim założeniem było, że nie wiem, wyjeżdżasz na drogie wakacje, no to może one się nie wydarzą, ale może jesteś w stanie zamienić to i znaleźć, znaczy zamienić przynajmniej tymczasowo i znaleźć takie rzeczy, które w te wolne dni przybliżą cię. Czyli jeżeli kochasz podróże, no to pojedź do miasta obok. Jeżeli kochasz podróże, to nie wiem, możesz nawet zacząć odkrywać swoje miasto. I zamiast jechać zawsze do galerii handlowej i to będzie jedyna droga z domu przez miasto, to każdego dnia idź inną ulicą z pracy do domu. Każdego dnia albo w ten weekend pojedź i przeczytaj o swoim mieście i zobacz, co nowego możesz tam odkryć. Może jest tam coś, co cię jeszcze naprawdę może bardzo zaskoczyć. Więc zacznij od małych rzeczy. Jeżeli nie stać cię dzisiaj na duże, to zacznij te swoje podróżowanie od małych. Hmm? I ostatnie to pytanie, które ja tutaj dałam, co potrafię więcej? Dlaczego to pytanie było ważne tutaj? Bo zobacz, jeżeli na przykład ja sobie napisałam, potrafię robić grafikę, potrafię robić ilustracje za pomocą grafiki komputerowej, to znaczy, że ja w tym moim wolnym czasie, który sobie tutaj napisałam, albo w tym, jak spędzam moje zwyczajne dni, potrzebuję dziś już wstawić tą grafikę w, w mój plan dnia, tak? Jeżeli chcę w przyszłości, w tej mojej po prostu wymarzonej Elizie mieć ilustratora, który potrafi to robić fantastycznie za pomocą komputera, to ja dziś potrzebuję każdego dnia usiąść i zacząć pracować z ilustracją cyfrową, tak? Dlatego to jest takie ważne, żeby mieć odniesienie. Jeżeli ja, wymarzona Eliza, potrafię i robię fantastyczne ilustracje, to każdego dnia w tym moim zwykłym dniu potrzebuję gdzieś tam włożyć kawałek nauki o ilustrowaniu. Potrzebuję wiedzieć, jakie narzędzia, co potrzebuję i tak dalej. Po prostu zacząć się fascynować tym tematem na tyle, żeby zbierać informacje, żeby uczyć się i że w momencie, kiedy już obudzę się jako ta ja, ta fantastyczna ja, to rzeczywiście będę potrafić ilustrować za pomocą grafiki komputerowej, tak? Dlatego, dlatego to takie ważne, żebyś napisał, napisała sobie, co więcej potrafię i włożyła to w ten plan. Jeżeli chcę, nie wiem, robić fantastyczne paznokcie i, i być stylistką paznokci, no to wpisuję sobie w, w codzienne moje, w codzienne moje życie i w moje czynności właśnie to, że nie wiem, zdobienie paznokci, kursy, jakieś małe szkolenia na internecie. Jest naprawdę, uwierzcie mi, obojętnie jaki temat sobie nie wybierzecie, znajdą się informacje. Zaczniecie szukać, otworzy się przed Wami morze informacji. Więc czy możemy dzisiaj stać się tą lepszą wersją siebie? Czy możemy złamać nawyk bycia sobą? Absolutnie tak. I tu nie, nie wymaga to naprawdę ani nakładów finansowych, tylko naszej chęci, prawdziwego stawienia się do tego, że dość. Wystarczy, nie chcę być sobą, nie chcę być taką osobą, jaką byłam przez ostatnie x lat, bo wiem doskonale, dokąd mnie to prowadzi. Ja chcę być nową wersją siebie, chcę mieć całkiem, całkiem inną rzeczywistość, a żeby ta rzeczywistość mogła się wydarzyć, to najpierw ja potrzebuję pasować do tej rzeczywistości, ok? Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzu, będę z przyjemnością na nie odpowiadać. Jeżeli chcielibyście więcej na ten temat, to też napiszcie, to nagram kolejne wideo o tym, co jeszcze. Możemy też zrobić ewentualnie jakiś kurs na ten temat, na przykład tygodniowy, taki, żeby przeprowadzić się krok po kroku przez to, jak stać się lepszą wersją siebie. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie i napiszcie w komentarzu, co sądzicie, jak się do tego odnosicie. Hej, buziaki Wam daję i do usłyszenia.